Artur Borowski istniał w świecie sterylnych powierzchni i wyciszonych rozmów. Jego królestwo, rozciągające się na ostatnim piętrze szklanego wieżowca, było fortecą zbudowaną z zysków i strat. Zza panoramicznych okien Warszawa jawiła mu się nie jako miasto pełne ludzi, ale jako plansza do gry, zbiór aktywów i potencjalnych przejęć. Każdy budynek, każdy migoczący punkt światła był dla niego cyfrą w arkuszu kalkulacyjnym. Był prezesem, milionerem, architektem własnego sukcesu, ale też więźniem swojej samotności. Jego emocje, podobnie jak meble w biurze, były minimalistyczne, funkcjonalne i chłodne w dotyku. Życie Artura kręciło się wokół liczb. Obecnie najważniejszą z nich była ta związana z fuzją z Kowalski Group, transakcją wartą miliardy, która miała scementować jego pozycję na szczycie korporacyjnego Olimpu. Dnie i noce zlewały mu się w jeden nieprzerwany ciąg analiz, prognoz i negocjacji. Ludzie w jego otoczeniu byli narzędziami. Jego prawa ręka, Marek Lisowski, był ostrym, precyzyjnym skalpelem. Jego asystentka wydajnym oprogramowaniem. Nawet rodzina stała się odległym wspomnieniem, echem rozmów telefonicznych, w których obiecywał, że wkrótce znajdzie czas. Ale nigdy go nie znajdował. Każdego wieczoru, gdy ostatni pracownicy opuszczali biuro, a zgiełk miasta cichł, pojawiała się ona. Elżbieta. Sprzątaczka. Była cicha i niemal niewidzialna, poruszała się po jego świecie jak duch, zacierając ślady dnia, odciski palców na szkle, okruchy na dywanie. Artur przez lata ledwo ją zauważał. Była elementem tła, częścią mechanizmu, który sprawiał, że jego świat lśnił czystością. Ale Elżbieta nie była sama. Zawsze towarzyszyła jej mała, cicha postać jej córka, Maja. Dziewczynka miała około siedmiu lat, wielkie, przestraszone oczy i nigdy nie odzywała się ani słowem. Siadała w kącie, przy małym stoliczku, który jej matka przynosiła, i rysowała w zniszczonym szkicowniku. Godzinami potrafiła wypełniać strony kolorowymi kredkami, tworząc światy, które były jej jedynym głosem. Artur, pogrążony w swoich dokumentach, nie zwracał na nią uwagi. Była tylko kolejnym cieniem w jego peryferyjnym polu widzenia. Pewnego wieczoru coś pękło. Fuzja utknęła w martwym punkcie. Partnerzy z Kowalski Group byli nieustępliwi, a Artur czuł, jak grunt usuwa mu się spod nóg. Z frustracji cisnął piórem o mahoniowy blat. Dźwięk, ostry i gwałtowny, przeciął ciszę biura. Wtedy po raz pierwszy od dawna podniósł wzrok i naprawdę zobaczył. W kącie siedziała Maja. Nie rysowała. Patrzyła prosto na niego, a w jej wielkich, ciemnych oczach nie było strachu, lecz coś, czego nie potrafił nazwać. Jakaś cicha, głęboka mądrość. Trzymała w ręku złamaną, żółtą kredkę. Artur poczuł ukłucie czegoś obcego, dawno zapomnianego. Może to było poczucie winy.
A może po prostu zmęczenie. Wstał, podszedł do barku i wyciągnął tabliczkę najdroższej szwajcarskiej czekolady, którą trzymał dla ważnych gości. Podszedł do dziewczynki i bez słowa położył ją obok jej szkicownika. Maja spojrzała na czekoladę, potem na niego. Jej małe palce delikatnie musnęły złoty papier. Nie uśmiechnęła się, ale w jej oczach na moment zgasł cień strachu. Artur wrócił do swojego biurka, czując się dziwnie nieswojo. Tego wieczoru po raz pierwszy od miesięcy wyszedł z biura przed północą. Ten drobny gest zmienił dynamikę wieczorów. Artur zaczął zauważać Elżbietę i Maję. Widział zmęczenie na twarzy kobiety, jej spracowane dłonie, ale też bezgraniczną miłość, z jaką spoglądała na córkę. Zaczął dostrzegać szczegóły w rysunkach Mai. Były pełne żywych kolorów, fantastycznych stworzeń, ale często pojawiał się w nich motyw małej, samotnej postaci otoczonej przez wielkie, groźne cienie. Pewnego razu, gdy został w biurze wyjątkowo długo, odważył się zapytać. Elżbieta polerowała akurat szklany stół konferencyjny. Pani córka jest bardzo utalentowana, powiedział, starając się, by zabrzmiało to naturalnie. Kobieta uśmiechnęła się smutno. To jej świat. Od kiedy, od kiedy przestała mówić, tylko rysuje. To jej jedyny język. Artura zaintrygowała ta informacja. Przestała mówić? Elżbieta zawahała się, jej ręce na chwilę znieruchomiały. Dwa lata temu. Widziała coś, czego nie powinna. Coś, co ją przeraziło. Lekarze mówią, że to trauma. Że kiedyś jej minie, gdy poczuje się bezpiecznie. Spojrzała na córkę z taką czułością, że Artur poczuł ukłucie zazdrości. Nikt nigdy nie patrzył tak na niego. Chciał pomóc. To był jego standardowy tryb działania. Problem? Znaleźć rozwiązanie. Najlepiej takie, które można kupić. Znam najlepszych specjalistów w kraju. Terapeutów, psychologów. Pokryję wszystkie koszty. Proszę mi dać tylko znać, gdzie przelać pieniądze. Odpowiedź Elżbiety zaskoczyła go. Spojrzała mu prosto w oczy, a w jej spojrzeniu nie było wdzięczności, tylko cicha godność. Dziękuję, panie prezesie. Ale to nie jest problem, który można rozwiązać pieniędzmi. Maja potrzebuje czasu i poczucia bezpieczeństwa. Tego nie da się kupić. Jej słowa uderzyły w niego mocniej niż jakakolwiek porażka biznesowa. Po raz pierwszy w życiu ktoś mu powiedział, że jego największa siła, jego bogactwo jest bezużyteczna. Poczuł się bezradny, ale też zaintrygowany. Zaczął spędzać więcej czasu w biurze wieczorami, ale nie po to, by pracować. Obserwował.
Przynosił Mai niedrogie prezenty, ale rzeczy proste, nowy zestaw kredek, blok specjalnego papieru. Czasem siadał niedaleko niej i po prostu patrzył, jak rysuje, nie mówiąc ani słowa. Ku jego zdziwieniu, dziewczynka zdawała się akceptować jego obecność. Jej rysunki zaczęły się zmieniać. Cienie stawały się mniejsze, a kolory jaśniejsze. W międzyczasie negocjacje z Kowalski Group weszły w decydującą fazę. Podpisanie umowy miało nastąpić za tydzień. Wszystko zależało od ostatecznej wersji dokumentów, które spoczywały w jego pancernej teczce. Marek Lisowski, jego zastępca, był uosobieniem spokoju i profesjonalizmu. Wszystko jest pod kontrolą, Artur. To będzie nasz największy triumf, powtarzał z uśmiechem, który Arturowi zaczął wydawać się dziwnie nieszczery. Wieczorem, na dwa dni przed podpisaniem umowy, Artur zastał w biurze nietypową scenę. Maja nie rysowała. Stała przy jego biurku, wpatrując się w jego czarną, skórzaną teczkę. Gdy podszedł bliżej, zobaczył w jej ręku kartkę papieru. Podała mu ją bez słowa. Na rysunku były dwie identyczne czarne teczki. Obok jednej stała postać przypominająca Artura. Obok drugiej postać z charakterystycznie spiczastym nosem i rzadkimi włosami, w której bez trudu rozpoznał Marka. Rysunkowy Marek podawał swoją teczkę komuś innemu, a strzałka wskazywała, że teczki zostały zamienione. Artur zmarszczył brwi. Co to jest, Maju? Zapytał łagodnie. Dziewczynka tylko wskazała palcem na rysunek, a potem na prawdziwą teczkę na jego biurku. W jej oczach był strach. Prawdziwy, paraliżujący strach. Artur poczuł zimny dreszcz. To było absurdalne. Dziecięca fantazja. Zbieg okoliczności. Ale spojrzenie Mai było tak intensywne, tak pełne przekonania, że zasiało w nim ziarno niepokoju. Przez następny dzień nie mógł przestać myśleć o tym rysunku. Obserwował Marka. Jego zastępca był jak zwykle kompetentny, opanowany, może odrobinę zbyt pewny siebie. Każda logiczna część umysłu Artura krzyczała, że to niemożliwe. Marek był z nim od lat. Był lojalny. Zbudowali tę firmę razem. A jednak obraz przerażonych oczu dziecka nie dawał mu spokoju. Wieczorem, w przeddzień podpisania umowy, Artur siedział w swoim gabinecie, wpatrując się w teczkę, jakby była bombą zegarową. Czuł się rozdarty. Z jednej strony stał miliardowy kontrakt i lata zaufania do najbliższego współpracownika. Z drugiej niemy krzyk dziecka wyrażony na kartce papieru. Co było prawdą? Jego racjonalny świat czy ten nowy, emocjonalny, który dopiero zaczynał odkrywać? Nagle drzwi do jego gabinetu uchyliły się cicho. W progu stała Maja. Była sama. Jej matka musiała być w innej części piętra.
Dziewczynka podeszła do niego, jej małe stopy ledwo szeleściły na grubym dywanie. Stanęła przed jego biurkiem i spojrzała mu prosto w oczy. Drżała na całym ciele. Położyła na blacie kolejny rysunek. Ten był bardziej szczegółowy. Pokazywał korytarz, ten sam, który prowadził do jego biura. Postać Marka spotykała się z innym mężczyzną, którego Artur nie rozpoznał. Wymieniali się identycznymi teczkami. Na dole kartki, obok małej, ukrytej za doniczką postaci dziewczynki, narysowane było wielkie, przekreślone na czerwono serce i symbol pieniądza. Artur patrzył na rysunek, a potem na Maję. Czuł, jak serce wali mu w piersi. To było coś więcej niż fantazja. To było świadectwo. Dziewczynka podniosła drżącą rękę i wskazała na niego, potem na rysunek, a na końcu na teczkę. Jej usta poruszyły się bezgłośnie. Potem spróbowała jeszcze raz, zbierając całą swoją siłę. Z jej gardła wydobył się cichy, ochrypły szept, pierwsze słowo, które Artur od niej usłyszał. Teczki, to jedno słowo, kruche i niepewne, uderzyło w niego z siłą huraganu. Zburzyło mur jego cynizmu i racjonalizacji. W tym momencie podjął decyzję. Nie wiedział, jak to zrobi, ale musiał zaufać. Zaufać temu przerażonemu dziecku bardziej niż człowiekowi, którego nazywał przyjacielem. To był skok w przepaść. Ryzykował wszystko, firmę, reputację, całe swoje życie. Ale wiedział, że jeśli zignoruje ten szept, straci coś znacznie cenniejszego, resztki swojego człowieczeństwa. Następnego dnia sala konferencyjna lśniła. Długi stół z polerowanego drewna odbijał surowe światło, a powietrze było gęste od zapachu drogich perfum i jeszcze droższych oczekiwań. Po jednej stronie siedział Artur i jego zespół, z Markiem Lisowskim u jego boku. Po drugiej stronie przedstawiciele Kowalski Group, z prezesem Janem Kowalskim na czele, człowiekiem o twarzy pokerzysty i reputacji rekina biznesu. Na środku stołu leżały dwa zestawy dokumentów, gotowe do podpisu. Artur czuł na sobie spojrzenia wszystkich. Jego serce biło miarowo, ale w środku szalała burza. Spojrzał na Marka. Jego zastępca uśmiechał się pewnie, poprawiając idealnie zawiązany krawat. Wyglądał jak uosobienie sukcesu. Artur wiedział, że ma tylko jedną szansę. Gdy Jan Kowalski sięgnął po pióro, Artur podniósł rękę. Proszę poczekać. Wszystkie głowy odwróciły się w jego stronę. W sali zapadła cisza. Kowalski uniósł brew. Czy jest jakiś problem, panie Borowski? Artur wstał. Czuł, jak jego dłonie lekko drżą, więc schował je za plecami. Tak, obawiam się, że jest. I to bardzo poważny. Spojrzał prosto na Marka, którego uśmiech zaczął powoli znikać. Mam powody sądzić, że doszło do próby sabotażu przemysłowego. I że dokumenty, które mamy zamiar podpisać, nie są tymi, które uzgodniliśmy.
Szept przebiegł przez salę. Marek Lisowski zerwał się na równe nogi, jego twarz poczerwieniała. Artur, co ty wygadujesz? Oszalałeś? Pracowaliśmy nad tym od miesięcy. Właśnie, Marku. Ty pracowałeś, odparł Artur, jego głos był zimny jak stal. A ja byłem zbyt zajęty, by patrzeć ci na ręce. Mój błąd. Jan Kowalski odłożył pióro. Jego twarz była nieprzenikniona. To bardzo poważne oskarżenie, panie Borowski. Mam nadzieję, że ma pan dowody, które je popierają. W przeciwnym razie ta rozmowa, jak i cała nasza współpraca, jest zakończona. Artur skinął głową. Mam. Ale mój dowód jest niekonwencjonalny. W tym momencie drzwi sali konferencyjnej otworzyły się. Weszła Elżbieta, prowadząc za rękę Maję. Dziewczynka była ubrana w prostą, ale czystą sukienkę. Kurczowo ściskała dłoń matki, jej oczy były szeroko otwarte ze strachu, gdy patrzyła na zgromadzonych mężczyzn w garniturach. Marek zbladł. Patrzył na dziecko z niedowierzaniem i rosnącą paniką. Co to ma znaczyć? Co ta sprzątaczka i jej dziecko tu robią? Ta sprzątaczka, jak ją nazywasz, jest bardziej honorowym człowiekiem niż ty kiedykolwiek będziesz, syknął Artur. Potem zwrócił się do Mai, jego głos złagodniał. Maju, wiem, że się boisz. Ale czy możesz powiedzieć tym panom, co widziałaś? Wszyscy wpatrywali się w małą dziewczynkę. Cisza była tak głęboka, że słychać było szum klimatyzacji. Maja spojrzała na matkę, która uścisnęła jej dłoń, dodając otuchy. Potem spojrzała na Artura. W jego oczach zobaczyła coś, czego nie widziała w oczach innych mężczyzn w tej sali: zaufanie. To jej wystarczyło. Wypuściła dłoń matki i podeszła do stołu. Jej mały palec uniósł się i wskazał prosto na Marka Lisowskiego. Jej głos, choć cichy, rozbrzmiał w sali z potężną siłą. On zamienił teczki. Widziałam. Po tych słowach wskazała na teczkę leżącą przed Markiem. Tamta jest zła. Marek wybuchnął nerwowym śmiechem. To jest farsa. Chcecie uwierzyć niemej córce sprzątaczki? Artur, straciłeś rozum. Ale jego panika była już widoczna. Jan Kowalski, który przez całe życie oceniał ludzi, patrzył nie na Marka, ale na Maję. Widział jej drżące ciało, ale też niezachwianą pewność w oczach. Dzieci w tym wieku nie potrafiły tak kłamać. Otwórz teczkę, Lisowski, powiedział Kowalski cicho i stanowczo. To absurd. Nie będę brał udziału w tym cyrku. Krzyknął Marek, chwytając teczkę.
W takim razie zrobi to ochrona, powiedział Artur, dając znak dwóm mężczyznom stojącym przy drzwiach. Zanim ochrona zdążyła zareagować, Marek, wiedząc, że jest skończony, rzucił się do ucieczki. Został jednak szybko obezwładniony. Artur podszedł do stołu, wziął teczkę Marka i otworzył ją. W środku, zamiast ostatecznej wersji umowy, znajdował się plik dokumentów. Na pierwszy rzut oka wyglądały podobnie, ale zawierały klauzule, które byłyby katastrofalne dla firmy Artura i niezwykle korzystne dla ich największego konkurenta. Były tam też sfałszowane raporty finansowe, mające na celu zniszczenie reputacji jego firmy na lata. Zdrada była całkowita i precyzyjnie zaplanowana. W sali zapanował chaos. Ktoś wezwał policję. Jan Kowalski podszedł do Artura. Wygląda na to, że jest pan winien tej małej dziewczynce coś więcej niż tylko podziękowanie. Uratowała pańską firmę. Artur skinął głową, ale nie patrzył na Kowalskiego. Jego wzrok był skupiony na Mai, która stała z powrotem przy matce, wyglądając na przytłoczoną całym zamieszaniem. Podszedł do niej i przyklęknął, by być na poziomie jej wzroku. Zignorował otaczający ich zgiełk. Dziękuję, powiedział cicho, a w jego głosie było wzruszenie, którego nie czuł od lat. Jesteś najodważniejszą osobą, jaką znam. Maja spojrzała na niego, a potem, po raz pierwszy, na jej twarzy pojawił się nieśmiały uśmiech. Zrobiła krok do przodu i objęła go za szyję. Artur zamarł na sekundę, zaskoczony tym gestem, a potem odwzajemnił uścisk. W tym momencie, trzymając w ramionach to małe, drżące dziecko, zrozumiał. Zrozumiał, o co tak naprawdę walczył. Nie o miliardy, nie o pozycję, nie o kolejny szklany wieżowiec. Walczył o coś prostego. O zaufanie. O dobro. O ten mały, cichy głos, który odważył się powiedzieć prawdę. W objęciach Mai, w sercu korporacyjnego chaosu, Artur Borowski po raz pierwszy od bardzo dawna poczuł się jak w domu. Minął rok. Krajobraz życia Artura Borowskiego zmienił się nie do poznania. Sprzedał zimny, szklany penthouse w centrum miasta i kupił dom z ogrodem na przedmieściach. Wciąż był prezesem swojej firmy. Fuzja z Kowalski Group ostatecznie doszła do skutku, na jeszcze lepszych warunkach, ugruntowana wzajemnym szacunkiem zrodzonym z kryzysu. Ale Artur nie był już tym samym człowiekiem. Nie mierzył już swojego życia w kwartałach finansowych, ale w porach roku, które mógł obserwować z tarasu swojego nowego domu. Jego biuro wciąż lśniło czystością, ale teraz zarządzała tym Elżbieta, która przyjęła stanowisko zarządcy domu. Nie była już niewidzialnym duchem, ale przyjaciółką i częścią jego nowej, niekonwencjonalnej rodziny. Pewnego słonecznego, sobotniego popołudnia Artur siedział na trawie w ogrodzie.
Próbował, z niewielkim powodzeniem, naprawić mały, drewniany domek dla lalek. Obok niego kucała Maja, podając mu śrubki i wesoło paplając. Jej głos był teraz czysty i dźwięczny, wypełniał powietrze śmiechem i niekończącymi się pytaniami o wszystko od tego, dlaczego trawa jest zielona, po to, czy motyle pamiętają, że były kiedyś gąsienicami. Dziewczynka chodziła już do szkoły i na terapię, która pomagała jej przepracować traumę. Ale prawdziwym lekarstwem okazało się poczucie bezpieczeństwa i miłości, które znalazła w tym domu. Jej szkicowniki wciąż były pełne rysunków, ale teraz dominowały w nich słońce, uśmiechnięte postacie i wielki dom z ogrodem. Cienie zniknęły. Mocniej, wujku Arturze, mocniej! Zawołała, gdy próbował wkręcić śrubkę w dach domku. Tytuł wujka przylgnął do niego naturalnie i Artur nosił go z większą dumą niż tytuł prezesa zarządu. Elżbieta wyszła na taras z tacą z lemoniadą i ciastem. Patrzyła na nich z ciepłym uśmiechem. Widok milionera, jednego z najpotężniejszych ludzi w kraju, umazanego ziemią i klejem, klęczącego na trawie przed jej córką, był dla niej codziennym cudem. Uważaj, Artur, bo zaraz zepsujesz go bardziej, niż był, zażartowała, siadając na schodach. Artur roześmiał się. Był to dźwięk, który jeszcze rok temu byłby nie do pomyślenia w jego świecie. Dźwięk szczery, niewymuszony. Krytyka jest nie na miejscu. To jest precyzyjna inżynieria architektoniczna, odparł, mrugając do Mai. Później, gdy słońce zaczęło zachodzić, malując niebo na pomarańczowo i różowo, siedzieli we trójkę na tarasie. Maja, zmęczona zabawą, zasnęła z głową na kolanach Artura. On delikatnie gładził jej włosy, czując spokój, jakiego nie dały mu żadne wygrane negocjacje. Spojrzał na panoramę miasta, widoczną w oddali. Wieżowce, które kiedyś były jego planszą do gry, teraz wyglądały inaczej. Były tylko tłem. Prawdziwe życie, prawdziwa wartość była tutaj, na tym tarasie. W cieple małego ciała śpiącego dziecka, w cichym uśmiechu kobiety, która nauczyła go, że siły nie mierzy się w pieniądzach i w biciu własnego serca, które na nowo nauczyło się czuć. Zrozumiał, że tamtego dnia w sali konferencyjnej Maja nie uratowała tylko jego firmy. Uratowała jego. Uratowała go przed nim samym, przed pustką, którą budował wokół siebie przez lata. Jej cichy szept był najgłośniejszym wezwaniem do życia, jakie kiedykolwiek usłyszał. I w końcu, po tak długim czasie, odpowiedział na nie.